Siemaneczko wszystkim w kolejnym odcinku w grze Battlelands. Dobra, dzisiaj robię sobie taki challenge. Nie mogę podnosić apteczek. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Ogólnie mam już... O, zobaczcie, mam trzy sejfy. Czwarty jest tutaj. Ale na razie nie otwieram. Chcę sobie pozbierać i jakiś taki fajny odcinek zrobić. Ogólnie zobaczcie, mam dzisiaj broń ręczną, tak? Twoje nagrody. Ale jeszcze chyba nie mogę używać, bo muszę mieć któregoś skina, postać na trzecią, tak, zobaczcie, trzeci poziom muszę mieć u któregoś skina, no to trzeba wbijać, no niestety. Dobra, przejdźmy do rzeczy, gramy sobie solo oczywiście. Dwie rundy, myślę, że starczy, chyba że pójdzie szybko. Chyba że szybko mnie zabiją. Dobra, nie podnoszę apteczki, to w takim razie chyba wezmę sobie broń, która z dalszej odległości będzie ściągać, czyli snajperkę. Bo tak będę mógł mieć jakąś przewagę nad tymi, co mają z bliska. Dobra, wezmę sobie tutaj, chyba na spokojnie. No i dobra, bierzemy się do roboty i mam nadzieję, że pójdzie dobrze. Lecz nie wiem, zobaczymy. Dobra, bierzemy sobie snajperkę. No i dobra, nie podnoszę apteczki, tylko armorek. Także to jest co innego. Nie mogę po prostu się leczyć. No i dobra, na razie nie mam żadnych lagów, także spoko. Zobaczymy przy strzelaniu. Ogólnie nie mam takiej zasady, żeby się chować. Tylko po prostu gram normalnie, tylko jak gierkę, tylko się nie mogę leczyć. A wy dajcie znać w komentarzu, czy też sobie takie challenge robicie czasem. No i co, zostawcie łapeczkę i subika i będzie fajnie. Dobra, lecimy. Tu mamy. Kurczę, on ma złotą, ale chyba mam dalej większą odległość. O ja, dostałem. On też ma... O!
Pięknie, ale siadło ładnie. To jakiś taki chyba... Ja nie mogę tego... Amunicję podniosłem, tak? Dobra. Bo już miałem podnosić to, ale jakbym to podniósł, to i tak bym nie użył, bo podnieść mogę, ale nie użyłbym tej tabletki. Dobra, mamy jednego fraga. O, jak 14 zostało, jak szybko. Ogólnie ten gracz jakiś taki był... <clears throat> Miał złotą pompę, złotą snajpkę. Nie wiem jak to... To jest snajperka, tak? A tamta, no też jakaś taka z lunetą, czyli też... O, tak jak ta zielona. Też taka snajperkowata. <laughs> Ale potem wziął tego, nie wiem, pompę i... Nie wiem dlaczego, taki jakiś... Może nowy gracz po prostu. Dobra, lecimy dalej. Tam widzę, biegnie ktoś. Dobra, leży. Dobra, pięknie. Ogólnie ładnie za 47 mu obrażenia zadałem. Ale fajnie, fajnie, nie mam lagów żadnych na razie. Czyli dobrze idzie. Poczekamy na niego, nie będę tam wchodził. Ojojoj, ty, zajączku, ty. Ojojoj, następny. Nie pij tego. Nie, napił się. Dobra. Ale ładnie, ładnie obici. Obici, dobra. Ja mam 34 HP. <laughs> Ale i tak apteczki bym pewnie nie znalazł teraz. Ale po nich. Po nich bym mógł wziąć. Dobra, lecimy do strefy, na spokojnie. <clears throat> Jest dobrze, dobrze. 9 zostało, nieźle. Powiem wam. Dwa fragi. No mogłem tam jeszcze obić go dobrze. Tu jakieś pije. Nie, tu żre coś. Co, nie dostał? Nie, nie mam amunicji. Jest problem. Ej, dostał przecież raz, czego nie zabrał mu HP? Co tu się stało? Ej, no teraz mi zostało tylko się kampić chyba. Że kogoś na loa z pięści. A to jest niemożliwe. Patrzcie, mamy zająca. O nie! Nie, czego mnie? Prawie na... <laughs> Ale fajny, fajny meczek. Moim zdaniem. A wy co myślicie? Dobra, gramy jeszcze jedną rundę. Jeszcze, jakby mnie ten nie obił, to z pięści myślę, żebym... Ma 30 HP. Bym go powalił normalnie, zająca. No ale niestety, ktoś musiał mu pomóc. Dobra, 110 żetonów, fajnie. Ile pucharków? 33 trofea znaczy. Ale ja mówię pucharki. No i dobra, gramy jeszcze jedną rundę i zobaczymy, jak pójdzie.
Ogólnie coś mam do odebrania. A, bo tu mam chyba ten właśnie safe jeden. I monety. Dobra, monety co możemy wziąć. Dobra, gramy jeszcze jedną rundę. Myślę, że dwie będzie spoko. Też żeby odcinek nie trwał długo. A challenge też nie muszą trwać. No, nie wiadomo ile, tak? Ale pierwsza runda poszło fajnie, fajnie. Jak bez apteczek, a apteczek miałem dużo, naprawdę. Dobra, weźmy sobie teraz, polećmy. Nie wiem, tu może. Niech tu będzie, nie wiem. Żeby nie lecieć w to samo miejsce. Zobaczymy. Biorę tu samą broń. No i zobaczymy. Jak znajdę. Jest, dobra, mamy od razu. Ale tu jest ta. Nie, dobra, ja uciekam stąd. Biorę sobie armorkę, oczywiście mogę. Armora, armorka, dobra. Tylko nie mam broni. Tutaj może być trochę przypał z tą bronią. A widziałem, że już tam ta leciała. Także nie miałbym szans za bardzo. A nie chcę tego HP tracić, tak wiecie. Dobra, weźmy na razie sobie Uzi. No i dobra, pomału, pomału. O dobra, mamy snajpę. Także możemy z daleka obijać. Bo jak ktoś będzie miał, tak? To też nie za bardzo obije. Ale dobra. A prawdopodobnie ten pierwszy frag, <clears throat> co wcześniej zrobiłem, to pewnie może, prawdopodobnie może to był bot. No to ona jest właśnie, co lądowała. Ona jest do porobienia. Tylko też ma snajperkę, tak więc wiecie. Już mnie trafił raz. Dobra, może nie będę tak się na nią, no, nie będę na niej tak biegł. Bo wiecie, bez... Tu gdzieś biegł jeszcze, nie wiem, czy w tych krzakach nie jest. Nie. Dobra, 8 amunicji. Musiałem kogoś powalić. Albo znaleźć. 8 naboi to tak, można powalić. Chyba że będzie miał armora pełnego, to nie za bardzo. Mamy Skara i właśnie nie wiem, czy... Dobra, weźmy sobie snajperkę. Odnowi nam się. Dobra, 15, fajnie. O, apteczka. Kurczę, kusi mnie. <laughs> Ale mam 85. Także na spokojnie. Fajny jest ten skin. Tylko nie wiem, czy to jest dziewczyna, czy chłopak? Ale taki wojskowy. Jakiś, tak mi się wydaje, taki... Nie, może nie wojskowy, taki buntownik. O, też ma snajpereczkę.
Chcę, żebym amunicję wytracił, tak? Ty łobuzie. A, bo wytracę całą. A, ładnie, za 47. Dobra, pięknie. Nie, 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 nie. Wykonałem od razu zadanie sobie jakieś. Karabinem KAR 99, tak? Dobrze spojrzałem? Czyli to jest ta broń. Zawsze nie pamiętam tych skrótów. Ale ładnie, ładnie go zdjąłem. Nie! Odejdź. Aj, no nie miałem szans. Za 47 jeszcze wyrwał. To już ma loła takiego, że... Zobaczcie, zaraz padnie. Kurczę, nie spojrzałem, że on tam jest. No trudno. Ale też nie było najgorzej. Ej, ogólnie muszę zobaczyć na powtórkę, bo chyba miałem więcej HP. Nie wiem, czy nie wziąłem leczenia, ale chyba nie. Chyba nie wziąłem, bo coś mi się wydawało. Ale dobra. Mamy kolejne 80. No i dobra, trzecią rundę myślę, że nie będziemy grać. Fajnie poszło. Jakiś frag chociaż był. <laughs> Nie było zero. No i co? Jeśli chcecie więcej takich challenge, zostawcie łapeczkę i subika. Napiszcie może w komentarzu jakieś pomysły, na jaki challenge to zrobię. Postaram się w sumie. No i co? Widzimy się. A ona ma taki, patrzcie, mechaniczną dłoń. Dopiero zobaczyłem teraz. Fajna. Także to by było na tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Trzymajcie się. Cześć.